Eksperyment myślowy bym zaproponował. Wiemy, że poruszamy się naszym wzrokiem w pewnym niewielkim wycinku promieniowania elektromagnetycznego, czyli w świetle widzialnym.
Mhm.
Mamy ultrafiolet z prawej, czy tam jak sobie obrócisz strony, po lewej mamy podczerwień. My tą podczerwień czujemy oczywiście jako ciepło, ale nie widzimy w żaden sposób podczerwieni. I teraz spróbujmy sobie wyobrazić, że jednak nasz wzrok zaczyna być czuły na te z prawej i z lewej strony dodatkowe fale elektromagnetyczne.
Mhm.
Więc teraz musiałbyś pomyśleć, jaki to ma kolor, no bo tak wrażenie odbieramy jako kolory. Musiałbyś wymyślić nowy kolor.
Tak, jak w świecie dysku.
No i teraz wymyśl nowy kolor. I myślę, że to jest dokładnie to samo zadanie tego samego formatu i kalibru dla naszego mózgu, co pomyśleć o tym, jak właśnie wygląda geometria wszechświata.
Najfajniejsze jest to, że my nie musimy nawet próbować sobie tego wyobrazić. Po prostu stosujemy tę protezę, jaką jest matematyka, która jest w stanie to opisać, jest w stanie to zamodelować, jest w stanie pomóc naszej wyobraźni wykroczyć poza jej, poza jej ograniczenia.
No.
Dostarcza języka, dostarcza narzędzi, który pozwala nam nawet nie tyle sobie to wyobrazić, ale zamodelować za pomocą tych modeli, tych teorii, przewidzieć jakieś, no, jakieś nowe efekty, a które następnie możemy jakoś tam sprawdzić, skonfrontować z obserwacjami.
Mhm.
No, w wypadku kosmologii raczej mamy tylko e, obserwacje do dyspozycji, chociaż też nie do końca, bo eksperymenty też jesteśmy w stanie do pewnego stopnia już robić.
Mhm.
No i trzeba, trzeba się z tym pogodzić.